A mouse was encaged with velvet and gold. Her cheese was well aged, but truth to be told, a cage is a cage.
Co jakiś czas trafiam zupełnie przypadkiem na indyki, które na pierwszy rzut oka wyglądają tak sobie. Ale po ich ograniu zaczynasz zwracać uwagę na jej ukryte wartości, których nie mogłeś dostrzec na zwiastunach czy screenach. Omensight to hybryda hack and slash i murder mystery, w której wcielamy się w prekursorkę, która zostaje powołana na misję zdobycia informacji, kto jest odpowiedzialny za śmierć kapłanki Wery i dlaczego. W tym celu spędzimy dzień trzymając się kilku ciekawych bohaterów, przemierzając przez szlaki pełne oponentów toczących wojnę między dwoma królestwami. Pod koniec dnia dochodzi do tajemniczego trzęsienia ziemi i zniszczenia świata. I tu jest właśnie pies pogrzebany, który jest dość ciekawy jak na taką grę, ponieważ czeka nas zabawa w dzień świstaka. Będziemy powtarzać ten sam dzień w kółko i w kółko i w kółko, przepytując bohaterów, wiedząc, że nie pamiętają naszych poprzednich rozmów. Prowadzone dialogi i ogólnie lore, jaki się toczy, jest bardzo, bardzo dobry. Tym bardziej w połączeniu z fenomenalną muzyką, jaka przegrywa. Zresztą posłuchajcie trochę moich teorii spiskowych o tej grze.
Indryk jest głównym takim Souls Masterem, natomiast Draga jest wojowniczką, która po prostu jest jakby komandosem. Vera miała zatrzymać wojnę, jest jakąś kapłanką, która miała spowodować, że te dwie nacje się po prostu nie będą ze sobą napierdalać, nie będą ze sobą walczyć.
Ale mam déjà vu.
Patrząc na to, że Draga chce... I Vera miała zatrzymać tą wojnę i podobno miała jakieś, nie wiem, jakieś czary czy coś, cholera wie, ale w jakiś sposób chciała zatrzymać tą wojnę.
Gdzie chce zajebać Ratikę, ponieważ moim zdaniem Draga chce zajebać Ratikę. Ale zabiła, żeby coś zatrzymać. Tak, bo chciała zatrzymać wojnę.
Ale niestety Ratika, czyli ta myszka, zajebała ją.
Vera miała zatrzymać wojnę i dokonać pokoju.
Zajebała Verę i się później okazało się,
Ale! Co do gameplayu, jest to lekki hack and slash w sumie. Przemierzamy po często liniowej trasie i atakujemy fale nadchodzących przeciwników, by przejść dalej. Co jakiś czas zdobędziemy nowe ulepszenia usprawniające naszą szermierkę czy mobilność. Ale Omensight to jedna z tych gier, gdzie gameplay nie ma prawie żadnego znaczenia, poza biciem kilku bossów i w sumie nie gra on pierwszych skrzypiec. Ta częsta repetytywność poziomów, które widzisz za każdym resetem dnia, może męczyć na dłuższą metę, nawet jeżeli wybierasz oddzielne ścieżki. Ale przez duże zainteresowanie ciekawymi bohaterami, którzy są pełni charyzmy i prowadzoną linią fabularną, totalnie nie zwracałem uwagi, że O nie, znowu to samo. Nasza Harbinger posiada również specjalny atak, w którym może niczym Shapeshifting Detective wysłać chmurę wizji do innego bohatera, by tą postać w czymś uświadomić, jeżeli nie chce nam uwierzyć. Dzięki temu możemy zobaczyć te osoby z innych perspektyw. I to jest świetne, bo gra jest nieszablonowa i nie powinniście oceniać i skazywać postaci na dzień dobry, do czego dążyłem ja. I tak, mówię o Ratice. Co do grafiki i technologii, wykorzystano tu stylistykę low poly w bardzo vaporwave'owej, mocnej kolorystyce, która przyciąga oko gracza w pozytywnej formie. Postaci je, lokacje, w sumie to wszystko zostało zrobione naprawdę bardzo solidnie i nie potrafię się przyczepić, tym bardziej bardzo dobrej optymalizacji. Tak w ogóle gra ma dwa zakończenia. Drugie zakończenie zostało dodane w Definitive Edition, jeżeli zbierzecie wszystkie poszlaki. Podsumowując, Omensight to świetny kryminalny fantasy slasher. Pełny ciekawej historii, ciekawych bohaterów, świetnej muzyki, no i dobrej grafiki, ale za to takiego sobie gameplayu. Zachęcam każdego do rozwiązania zagadki, co tutaj się tak naprawdę wyprawia, w tym naprawdę fajnie zrobionym uniwersum. Ocena ogólna 8,5 na 10. Wybitny dżem.